Nie! Aaaa! Zostaw go!
<laughs> Ty kurwa, granata mam w ręce.
Pierdolę. Co to kurwa jest? Zapojeb. Znęca się kurwa nad nim. Jeszcze nad banankiem! Ja pierdolę! On wyciska z niego wszystkie soki, kurwa.
Ja ten film kończę, tylko dojdę do czterech minut. No, to będzie trochę nudne. Jak zwykle, bo nie mam co robić. E, minuty mijają. To jest dobre. To wychodzi na plus.
<laughs>
Teraz jak się zesrałem, nie? Jezu, mogli, mogliście to zobaczyć, nie?
Co jest kurwa?
Teraz jak się zesrałem, nie? Jezu, Mogli, mogliście to zobaczyć, nie?
A, ale strach. No tak, rzeczywiście.
Dobra, ja kończę i nara.
Będzie magik, będzie magik. Podejrzewam, że będzie magik za dwa lata. Ale zanim skoczę z okna kiedyś, to powiem dla mamy, żeby się nie martwiła, bo niech zrobi to samo co ja, bo te życie nie ma sensu.
Co jest dla nich najważniejsze?
Teraz rodzina.
Ty, wiesz co ja kiedyś zrobię? Wypierdolę bombę kurwa w Londynie w metrze i chuj. Zrobiłbym kurwa napad na bank. Panowie, robimy napad na bank. Wyjebane w te życie kurwa, robimy napad na bank.
Szukam Batmana. Szukam Batmana. Widziałaś Batmana? Ty kurwa prostytutko czeska jebana. Batman cię wypierdoli w dziurę. Pozdrawiam. I'm hero. Come on. Give me Batman. Give me Batman. Give me Batman. Allahu Akbar. Kurwa.
O! Co jest kurwa?
No, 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 no. No, no, no. I didn't know. I'm sorry, I'm sorry. <laughs> Ja pierdolę. No, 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 I... That was just parody, you know? A film Joker. I'm sorry.
Takie jest życie. Co byś nie powiedział, i tak będą ci matkę ruchać. Bo to jest kurwa uwolnienie
No nie wiem, to niby nic złego. Tak ogólnie. No ale jak pół sekundy później wypierdala bomba, to już jest inny kontekst, nie?
się od problemu. Albo kurwa opierdolić bank. Ja kurwa kiedyś kurwa spuszczę bombę na Hiroshimę i chuj. Czasami zanim napiszecie na klawiaturze, że ludzie wyglądają tak i tak, że są chudzi, zastanówcie się, co mówicie, bo nie każdy może przytyć, kurwa. Trzymaj się tam, żeby mama cię nie wyjebała z domu, znajdź jakąś pracę, bo mimo że tam za dwa tysiące czy ile, ale wiesz, no trzeba kurwa, bo to jest przymus, bo stara wypierdoli z chałupy i będzie świst tylko szedł.
Oto moja kokaina. Kurwa, czy tam jest napisane poślizg i chusteczki? Ja pierdolę. <laughs> Poślizg i chusteczki jest bez kitu napisane. Są jaja strzelane. <clears throat> Widok na Szczecin i Niemcy. Sorry, że źle muzykę dobrałem.
Jo to pierdolaty, fest ruchać mi się chce, jo to pierdolaty, dowej mi dupy te. Jo to pierdolaty, fest ruchać mi się chce, jo to pierdolaty, dowej mi dupy te.
Najgorzej, nie? No i właśnie Będziemy to robić. No i zobaczymy, kto nie będzie się śmiał. Więc zaczynamy. Okej, już jesteśmy. Tak.
Cytrynę! Cytrynę!
No, okropne. Przyznam. Uff.
<laughs> Matka trochę.
A nie włosy stanęły na rękach dęba. Uh.
Zaczynamy.
O kurde. O, o, o. A. Aż mi normalnie włosy stanęły na rękach dęba. Uh.
Mm.
I wystarczy chyba, co?
No.
No.
A chcecie odcinek znowu z klaunami, czy nie?
Nie, teraz nie.
Nie.
Poczekamy.
Poczekamy. Nie wiemy, możemy dzisiaj zrobić albo nie.
Dzisiaj już nie. Już nawet dziś wystarczy, nie?
Tych cytryna?
Wystarczy już.
No, po tych cytrynach to musimy się trochę wzmocnić, odpocząć.
No właśnie.
Bo normalnie aż gęsia skórka.
O Jezu, a ja, ja się dziwnie czuję tak właśnie.
No, to się kładź trochę tam.
No.
No, robimy pstryk. Dziękujemy Państwu za oglądanie.
Bardzo, bardzo. Ej, ale naprawdę, pa, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa.
I że kiedy ktoś się zaśmieje, jemy.
Polski cosplay. To coś jest straszniejsze niż ryj Kapileusza. Oglądasz na własne ryzyko. Możesz się jeszcze wycofać. Gotowy? Nie. To coś pojawi się za trzy, dwa, jeden.
Oh.
Ej, halo, przyszedł przelew, przyszło siano. Ja, ej.
Gnomet. Coś innowacyjnego na streamie nieuczesanej.
W sensie make-upu? O to chodzi. Za miesiąc. Nie. Bo szybko się po pierwsze promocje skończą, to też jest jakoś tam. Nie wiem. Ja mam serwujący czat. Brakuje mi jeszcze yy, no, ponad siedemset. Jest U W. O bo.
Nie no. Ja pierdolę, z wami to się nie da nic pooglądać, od razu będą pisać. Ha! Jestem od Xayoo! Od Xayoo jestem! Dobra, no to gram w Outlasta. Ty co jest, kurwa? Tam coś się rusza, jakaś płachta. Kurwa! Gruby tam jest. Pierdalam trzeba. Dobra, dookoła mnie nic nie ma. Okej. Czyż coś kurwa z tym koniem, krową? Co to jest? Ty czemu ona ma łopatę w środku? Flaki. Dobra. O. Bateria mi się kończy w aparacie. Tam jest dziecko jakieś, Jezu. Dobra, wlazłem do jakiejś wody. Nie mogę w to grać.
Channel switched.
Aaaa!
Wyjazd z tego kanału! Rozumiesz? Chłopie. Chłopie. Gościu.
Nie rozumiem. Co ty, pinidolek, taki cwany jesteś teraz przy czarnym? A jak ostatnio gadaliśmy, to kurwa się zesrałeś, pamiętasz?
Chuj wie, kto to jest czarny, jak to tylko kanał. Kurwa.
<laughs>
Wolny.
To nie znasz czarnego?
Nie.
No siedzisz z nim na kanale.
No kur... Bo mówię, żeby wyszedł stąd. Bo i tak ma awka.
No to chuj w niego. To powodzenia, wariacie.
No plus jeden.
Julia Maj. O, Julia Maj.
Siema. Czemu dla patronów były zwykłe fotki z Insta?
Sorry, ja no. I just
Przejebałem pięćdziesiąt dolarów.
Thank you. Hmm. Hmm.
Hmm.
Hej Xayoo, dlaczego się spodziewałeś? Ale ja nie oszukuję, o co chodzi, ja zajmuję się tylko cosplayami.
Tak, cosplayami! Jak cosplayami?
To nie u mnie, sorki.
Ja pierdolę, jeszcze mnie zbanowała. Odjebało jej po tym, jak Jarkol stopy zmasował śmierdzące. Nie no, kurwiłem się teraz.
Odstrzelony zostałeś.
Zostałem zbanowany. Jak się zajmuję tylko cosplayami? Jak e...
Pikuj.
kurwa, było, zdjęcie było. Zdjęcie było, moi drodzy. Zdjęcie. I ja kupiłem patrona, bo miało trzy kropelki, nie? Te takie trzy kropelki spadające. Kupiłem. No i co? I to jest z cosplayem trzy kropelki? Taka emoji? No chyba kurwa mnie nie sądzę się.
Wciąż spierdalam przed niebieskim światłem, tak już jest na blokach i nikt tutaj nie zaśnie, póki w żyłach koka. Ursynowskie to akcje, na ławeczce browar, kurwo M F G style.